Cześć, siemanko, z tej strony ExtraBanan dwa trzy i w dzisiejszym odcinku pokażę wam nową ciekawostkę z Google Maps. E, Będzie ona w, e, w Chinach. No i właśnie patrzcie, mamy piękne drzewka. E, No tutaj lu- ludzie wszędzie, wiadomo jak, jak to we wiosce. Ale patrzcie, jakoś podejrzanie to wygląda. Czy to są ludzie? Co to jest? Czy to są lalki? No właśnie, to są lalki. To jest miasto lalek po prostu takie. E, no to jest w sumie ciekawostka ta, że to jest, są lalki, same lalki. Mm, no bo, no tak, jakaś pani te wszystkie lalki stworzyła, bo, e, bo właśnie <laughs> em, no coraz mniej mieszkańców tam wyjeżdżało czy coś tam, coś takiego. I no i właśnie zapełnić tą wioskę. To chyba też jest jakaś lalka. Czekajcie, znajdę tutaj więcej. Gdzieś. Yy, może tu gdzieś. Znaczy tu są jeszcze ludzie, ale już yy, wiadomo. Mniej. O, tu są lalki już. Czyli już nikt tam raczej nie mieszka. O, tutaj mamy lalki. Czekajcie, podjadę bliżej. O. Patrzcie, tutaj macie dowód. O, o tu są lalki, tu. O. No to jest lalka, ewidentnie widać, że to lalka. Ale jeszcze. O, tu. No widać, że to lalka w sumie. Takie nogi dziwne. No ale. No tak. Więc to była ta ciekawostka i siema.